Okej, dzień dobry moi drodzy, witam Was na moim kanale. Ja jem na szybko jeszcze zupkę chińską, ponieważ dzisiaj zaczynamy chyba już czwarty odcinek, jeżeli dobrze liczę. Czwarty z pieczeniem tortu. A spotykamy się dlatego, że jeżeli oglądacie to w dniu publikacji, w dniu premiery, to moi drodzy, mam 22 urodziny. I tak, przy ostatnim już filmie powiedziałam, że spróbujemy zrobić inny tort, bo przez 3 odcinki zawsze robiłam taki sam praktycznie tort w środku, tylko inny na zewnątrz. Teraz bym chciała zrobić i inny, wiecie, na zewnątrz, jak i w środku. I matko, szukałam po prostu tyle jakiejś inspiracji, co ja bym mogła zrobić i mamy to. Chcę, aby w środku była tak masa kokosowo-biało-czekoladowa, w sensie biała czekolada i kokos. Dodatkowo chcę zrobić jakąś chrupkę i jakąś żelkę malinową. Nie mam pojęcia, nigdy tych rzeczy nie robiłam i oczywiście biszkopt. O matko, ostatnim razem z biszkoptem się bardzo męczyliśmy, przez to przypadkowo wyszedł tort piętrowy, także jakby ktoś chciał zobaczyć, jak robiłam tort piętrowy, to zapraszam, wszystkie odcinki Wam podlinkuję. Pierwszy tort chyba robiliśmy 2 lata temu, z czego pamiętam. A jeżeli chodzi o zewnątrz, jak zawsze tutaj Wam podam moje inspiracje, ponieważ nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Ja też jestem bardzo zmienna, więc nie mam pojęcia, jak za kilka godzin skończę, chociaż wydaje mi się, że nie skończę go dzisiaj, tylko jednak jutro. Tutaj macie mniej więcej moje inspo z Pinteresta, jakbym chciała, żeby ten tort wyglądał. Ja właśnie tutaj się biłam, czy zrobić taki, bo ja teraz mam takie dwa style. Julia Machunik ma teraz dwie twarze, taką spokojną, białą, kremową, subtelną, wdzięczność, czaicie o co chodzi. No i nadal ta taka różowa, ale tort raczej właśnie zrobimy taki biały, no bardzo mi się to podoba, a nigdy jeszcze nie wyszedł mi taki ładnie na zewnątrz, żeby był taki gładki. Nigdy mi nie wyszła po prostu ta taka masa do obkładania, do tych takich różnych ozdób. No dzisiaj sobie robimy wyzwanie, ponieważ wszystko robię nowe, oprócz biszkopta i mam nadzieję, że on wyjdzie. Także jestem bardzo ciekawa. Dobra, zacznijmy od rzeczy, które kupiłam na ten tort. Klasycznie takie, wiecie, do ozdoby. Tym razem nie jest ich tak dużo, ale może kogoś zainspiruje, może ktoś coś potrzebuje, jak już wszedł, jak zrobić tort z Julią Machunik. Ogólnie tort będę robiła raczej w tej. Na moje urodziny będzie wypas tortów, ponieważ moja mama też już zaczęła robić tort, także gdy przyjechałam, to oznajmiłam, że ja również nagrywam taki odcinek, więc będziemy mieć bardzo dużo tortów. Fajnie, fajnie. Może ktoś jeszcze by mi tutaj zrobił tort, to będzie do 3 razy sztuka. W każdym razie w tym już robiłam i bardzo ją lubię, ponieważ ona jest taka mała, ale wysoka i te torty ładnie wyglądają wizualnie. I ja ją kupiłam w Action, z czego pamiętam, i naprawdę była tania. A tą nie mogłam się powstrzymać. Czy widzicie, jakie to jest małe? Ta jest mała, a co dopiero ta? Serio, to jest tak malutkie. Bardzo mi się kojarzy z TikTokiem, gdzie były takie różne małe torty i taka świeczka przyklejona w takim pudełku. Bardzo urocze, więc myślę, że naprawdę fajne tutaj też ciasta można zrobić. Ona kosztowała 10 zł właśnie wtedy. Jeszcze jest różowa. Wtedy również za 5 zł kupiłam taki rękaw, bo właśnie w sumie moje zdobienia będą głównie białe. Chciałabym przynajmniej. A ja mówię, jakbym w ogóle tutaj była pewna, że mi to wyjdzie, a... <laughs> No i chciałabym właśnie robić te wszystkie takie, ja nie wiem nawet, jak to się nazywa. Kupiłam też coś takiego, tutaj po prostu wszystko różowe, także no dzisiaj Julia jednak różowa. To kosztowało 7 zł i szczerze mówiąc profesjonalnie, a paska do smarowania. No właśnie, właśnie chciałabym to tak obkładać, tak... Yeah. No i rzeczy, które mi się niesamowicie podobają, to chyba jeszcze tutaj nawet jest, ale wzięłam sobie, żeby też zabrać do siebie do Warszawy. To kosztowało 3, to kosztowało też 3 i to jest idealnie pod ten mały tort, a tamto pod te duże, także wzięłam. Sobie wszystko spisywałam i mam tutaj rozpisane, także na biszkopt jego robię z przepisu, Jezu, takiej dziewczyny, podlinkuję Wam ten przepis ogólnie w opisie. I właśnie robiłam już z niego kiedyś, wyszedł mi, także miejmy nadzieję, że teraz również mi wyjdzie. Ogólnie minus jest taki, że nie ma tutaj żadnej wagi kuchennej, ponieważ wszystkie wzięłam do siebie, do mieszkania, do Warszawy, więc musimy sobie tutaj radzić bez wagi. Mamy tutaj 5 jajek, które cały czas leżały, żeby były w temperaturze pokojowej. Drobnego cukru nie było, w ogóle cukier to tutaj, wiecie, to jest po prostu full wypas i bogactwo. Ale byłam w 3 sklepach, w żadnym nie było drobno mielonego, drobnego cukru, także stwierdziłam, że może spróbuję go zmielić w młynku do kawy. No nie wiem, zobaczymy. Mąka, skrobia ziemniaczana. To będzie nam potrzebne do biszkopciku. Kolejna rzecz to jest żelka i potrzebujemy tutaj maliny, żelatynę i cukier. Jeżeli chodzi o krem maślany, to tym razem będę robiła właśnie inny, to ten taki główny do dekoracji. Będę robiła z masła, masło też drogie rzecz, także bogactwo numer 2. I w ogóle mleko zagęszczone, słodzone. Ja nie wiem, co się po prostu stało, ale ja nigdzie go nie mogłam znaleźć. Wszędzie były 3 po prostu półki, etykiety po prostu puste. W innym sklepie również nie było. Wszędzie były mleka zagęszczone, niesłodzone. A tutaj co oglądałam, to kilka razy powtarzali, że to ma być właśnie słodzone. Więc kupiłam takie w tubce. Ogólnie wszystkiego jest też trochę mniej, więc będziemy to trochę robić na oko, bo mam 300, miałam mieć 400, ale to nic, my sobie poradzimy. Ale tutaj z dużą ilością produktów tak mam, że mam czegoś mniej. <laughs> A no zobaczymy. No i tutaj jest napisane mleko zagęszczone, słodzone, co nie? Także będę się po prostu bawiła i będę to wyciągała z tych tubek. Ogólnie zielone. Czy ja jadłam zielone? Ja najbardziej lubię żółty i fioletowy. Co dalej? Na krem kokosowy potrzebujemy śmietanki, 36 też mam 400 ml, ale no ja mam mniej, chyba 330. 200 gram <laughs> białej czekolady. Powiem Wam, że w żadnym sklepie też nie było białej czekolady. No ja po prostu, znaczy była z jakiejś takiej firmy no name, chciałam albo właśnie Wedel, albo Milka, bo mam pewność, że mi się fajnie rozpuszczą i lubię na nich działać. No i dało mi się dorwać w kolejnym właśnie sklepie. I wiecie, idę tak na szybko, już zmęczona po tych zakupach, biorę i nagle sobie myślę, ej, ja potrzebuję 200, a ta ma 80. Także dokupiłam drugą, także mamy tak, 160, ale stwierdziłam, że skoro śmietanki mam mniej, to będę miała mniej czekolady, to były ekonomiczne zakupy. <laughs> Wiórki kokosowe i mascarpone. Mascarpone jeszcze w lodówce tak samo się chłodzi. I tutaj mamy wiórki kokosowe. Większość rzeczy kupowałam w Lidlu. I jeszcze będziemy robić właśnie tą taką pralinę i to będą, moi drodzy, orzechy laskowe, zrobione w takim karmelu, w cukrze.
Do tego będzie czekolada i do tego będą płatki kukurydziane. I powiem Wam, że taki lifehack, w sensie taka rada, jeżeli na przykład nie jecie czegoś tak normalnie, bo u nas na przykład nie było takich zwykłych kukurydzianych płatek, bo średnio to kto je, więc bez sensu jest kupować, wiecie, całą paczkę, gdy potrzebujemy tylko dosłownie, nie wiem, 30, ale zapłaciłam za to jakoś 40 groszy, po prostu wzięłam na wagę w takim większym sklepie, także spoko. To co, klasycznie będziemy zaczynać od biszkopciku i będziemy się modlić, żeby on wyszedł. Mój ulubiony mikser, powiedziałabym, że niezawodny, ale ostatnio już szwankował. Ja nie wiem, czy on przypadkiem nie ma tyle lat co ja mniej więcej, więc wspólnie obchodzimy nasze urodziny piekąc ten tort, także on też jest dla Ciebie, kochany. Okej, potrzebujemy oddzielić żółtka od białek. Także może tutaj nie będę zapraszała mojej siostry, chociaż wiem, że ona jest ekspertem. Yeah. No, radzę sobie. Wow, okej. Jezu, uratowałam w ostatniej chwili, moi drodzy, to już się rozwaliło. O nie. Wpadło nam kawałek, a przed chwilą powiedziałam mamie, że sobie radzę, bo powiedziała, że jest jakiś sprzęt do oddzielania. To nic, moi drodzy, wyłowimy to o tak. No i elegancko, widzicie, dobrze jest to robić w osobnej misce. Dobra, wsypałam cukier do tego młynka. Czy to wyjdzie? Nie mam pojęcia, czy wsypałam go za dużo? Możliwe. Uuu, powiem wam, że mniej więcej się udało. Ale mam nadzieję, że on się nie zmielił aż za dobrze, bo to jest troszkę taki cukier puder, ale nadal troszeczkę grubszy. Może odkryję tajny składnik, który jest idealny. Okej, te białka z cukrem naprawdę bardzo ładnie się ubiły i naprawdę są przepyszne. Uwielbiam to. Sobie przygotowałam te dwie moje tortownice i posmarowałam tylko dół trochę masłem i dałam papier do pieczenia. Okej, delikatnie mieszam. Ta nasza masa wygląda tak, także chyba całkiem ładnie. Także tfu tfu. Odpłukać. Ej, no naprawdę to wygląda tak ładnie. Jedna z lepszych mas, które zrobiłam na biszkopt. Tak to się prezentuje i teraz błagam, abym dobrze ustawiła piekarnik, bo 170 góra dół. Tak mi się wydaje, tylko to jest taki piekarnik, że jest podzielony na dwie części. Wydaje mi się, że to będzie okej. Dobra, jazda. Dobra, ustawiłam na 35 minut. Błagam, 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 żeby on wyszedł, bo tak właściwie sobie zdałam sprawę, że ja nawet się nie przygotowałam na to, że on może nie wyjść. To znaczy, chyba są jeszcze jakieś jajka w lodówce. Tak, jeszcze znajdę. No dobra, ale w ogóle nie wzięłam pod uwagę w sumie, że wiecie, jeżeli by mi nie wyszedł, no to bym chciała robić jeszcze jeden, żeby mieć na wystarczającą ilość warstw. Aczkolwiek trzymam kciuki. 22. Nie jest jeszcze najgorzej. Ogólnie mi się wydaje zawsze takie pieczenie tortów całkiem szybkie. Tak sobie myślę, dobra, ile to zrobić biszkopt, zrobić masę, zrobić to, zrobić to, a później, nie wiem, schodzi mi to z 8-9 godzin. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie mniej, że trening czyni mistrza i będzie wszystko dobrze, ale to się okaże. Sprawdźmy, czy już jest dobry. Mam przygotowaną Całkiem ładnie wyrósł. Ja się ekscytuję, okej? Tylko czy już jest dobre? Nie wiem do końca, jak to się sprawdza, wiem, że trzeba wbić i zobaczyć, czy coś tu widzicie. No widzę tu jakiegoś jednego kruszka, ale czy to o to chodzi? Może zostawię go jeszcze na 3 minuty, nic się nie stanie, jak zostawię go na 3 minuty, ale ładny, ładny. A później go jeszcze rzucimy. Także jednak troszkę za długo, fajczy mi się, ale to... Kurde, fajczy się, ja pierdolę.
Akcja, reakcja.
Ja pierdolę. Ale... Dobra, to tylko trochę, ale mam pewność, że jest dobry.
Nie mam git, git.
To się Czekoladowe, czekoladowe, dobra, rzucamy. Dzień dobry sąsiedzi, wróciłam. Pozdrawiam, Julia Machunik. Gdybym to zrobiła u siebie w mieszkaniu, to chyba już by mi policja przyjechała.
Mhm.
Także ten główny tort już wyszedł naprawdę spoko. Może to też jest w sumie kwestia właśnie tych foremek. Ola! Jestem mega wdzięczna, mega zadowolona. Dziękuję. Dobra, teraz zaczynam robić, moi drodzy, tą taką pralinę. Także na początku będziemy robić orzechy w tym takim karmelu, bo one będą musiały się chwilkę wystudzić. Także dałam sobie taki garneczek, może być patelnia, ja nie miałam czystej, więc lecimy z tym. I daję cukier, tu niby w przepisie jest 25 gramów, ale ja dam po prostu na oko. Proszę, moi drodzy, pogłaskać Bibi i spaliłam. So, jeszcze raz. Dobra, ja akurat robię często taki karmel, ale no dobra, tutaj trzeba być bardzo szybkim, więc już nie nagrywałam. I po prostu od razu jak się zrobił właśnie mniej więcej takiego koloru, wrzuciłam orzechy laskowe. No i tak to mniej więcej wygląda. Ja się zastanawiam, czemu ja nigdy nie zrobiłam takiego popcornu w karmelu. Nie mam pojęcia, ale myślę, że to musi być naprawdę bardzo dobre. Teraz to dam na balkon, żeby się trochę ostudziło.
Jezus Maria, ten wieśniak dał malinę na patelnię.
Bo to będzie żelka. Ola! Dobra, robimy żelkę, także teraz tak, tutaj będą maliny.
Czemu tak psujesz maliny?
Będziesz miała swoją rodzinę, ubierzesz sobie sama tort. Nara! Także dajemy 3 łyżeczki żelatyny.
Sama jesteś żelatyna.
Dzięki. Pokazuję, jak daję żelatynę, bo ludzie może nie wiedzą, że trzeba do miseczki. 3, okej. Zalewamy to minimalną ilością wody. Okej. Do 3 razy sztuka. Czemu się tak uśmiechasz? Okej, i teraz to musimy rozpuścić.
Ogólnie dwa zjadłam.
Karma wróci. Karma is a bitch.
Dwa zjadłam.
Kiedyś chciałam w ogóle nazwać mojego pieska Karma, ale to bardziej jakbyśmy byli za granicą i mówić Karma is a bitch.
No.
Yeah. Haha. Moi drodzy, ja mam 22 lata, to już jest boomerski stan i to <laughs> ja jestem bardzo boomerska ogólnie już.
Bardzo.
No starość nie radość. Dobra, tutaj mamy...
Słuchajcie, szukam nowej siostry. Wiek mniej niż 20. Najlepiej w sumie...
Ja już, moi drodzy, przeglądam Facebooka, <laughs> czytam różne wiadomości i tak dalej, so yeah.
Muszę jej wszystko tłumaczyć, co się dzieje, jakie są trendy.
No to też prawda.
Chociaż nie, wiecie co? Ja tam... Po co dawać w ogóle cukier? Nie wiem, czy jest do czegoś potrzebne oprócz słodkości, ale dam jedną, bo ja lubię kwaśne. Więc dam jedną łyżkę cukru. Nasze orzeszki w karmelu wystygły, także super fajnie. Teraz musimy je zmielić, także daję ją do jakiegoś blendera, który ma jakieś dziwne rzeczy.
Julia, co ty robisz? Julia, co to jest?
Teraz? Wiesz co teraz robię?
Julia!
Teraz robię pralinę. Ola, powiedziałam, że nie można stać w miejscu. Trzeba zawsze robić krok do przodu, ale tak, żeby nikt nie przewidział twojego kroku.
I spieprzyć tort.
Dlatego robię coś nowego, a nie taki tort zawsze taki sam jak zawsze.
Żeby...
Zresztą mama raczej zrobi taki <laughs> sam jak zawsze, więc i tak on będzie, bo to nasza tradycja, bo ten tort jest zawsze u nas na każdą uroczystość, na każde święto.
Bardzo dobry.
Jest naprawdę bardzo dobry, ale ja chciałam już wam pokazać coś innego, także robimy nowości. Dobra.
Daj mi jeden.
Ola!
No, sama zjadłaś.
No bo ja jestem ten. Ja mogę. Wsadziłam tą żelatynę tutaj, jeszcze na chwilę podgrzałam, żeby to się rozpuściło. Także spoko, to już jest nasza żelatyna, mam nadzieję, że to zadziała. I teraz tak, zrobiłam coś takiego jak ta babeczka, czyli folię owinęłam, sreberko owinęłam folią i to tak zagięłam i będę to wlewała tutaj, żeby to, wiecie, miało formę taką samą jak biszkopt. I pierwsze robimy żelkę, a później zrobimy Kur.
Co?
Raczej na odwrót. Kur. Dobra, moi drodzy, zmiana planu. Wyciągnęłam to z tego, tam się zaraz przyda, bo najpierw zrobimy pralinę, bo ona zostanie po prostu płonąć na papierze, a ta żelka będzie zastygała już w tej formie. Ja potrzebuję tej formy do dwóch rzeczy. Więc teraz do tego musimy dodać już tylko rozpuszczoną czekoladę. To tak, cała czekolada ma 90, czyli połowa ma 40, a ja potrzebuję 45 mniej więcej, no to jedna i połowa i jedna kostka.
Matgeo! Nie, ja mam ochotę wyjść.
Ej, Ola, zobaczyłam na Facebooku Reels taki żart jak shish.
Julia...
Ej, a słyszałaś o tej stegnie?
Czekaj, bo mnie głowa bardziej rozbolała i to nie jest śmieszne.
Wczoraj wyszło na... Ola, no nie, no to jest wszystko wyliczone. Weź chamie jeden.
A takie proste się wydaje.
Wszystko jest pod kontrolą.
Julia prawie zrobiła lawinę.
Lawinę, tsunami.
Nie, nie, cicho.
Tsunami. <laughs> Tsunami. O, słyszę, rękawica. Widzisz, jakie opóźnienie? Nie zapałabyś tego.
Jezu. Jak głowa mnie boli.
No.
Wygląda jak kupa.
Jezu, ale śmieszny żart. Czekolada wygląda jak kupa, haha.
To nie był żart, to było stwierdzenie faktu. Boomer.
No tak to jest, jak jest się kidosem. Kurde, przecież to nie jest połowa równa.
No.
Ej, what the fuck?
No kurde.
No weź!
Jezu, Julia.
Dobra, no to ja to wszystko jednak wymieszam. Nie wiem po co ta chwila zwątpienia była, nie mam pojęcia. Mam czyste zęby?
Julia. Nie. Pow boomer. Boomerskie żarty. Jej, zdajesz, Juliana. Zajebiste. You're so funny, girl. Kocham te żarty.
Wiecie, kiedy poczułam się, że boomer daje mi we znaki? Kiedy zaśmiałam się z memów na Facebooku. Po raz pierwszy. Tak, nazywam się Julia Machunik i mam 22 lata.
No.
O, i okej, wyszło nam, ale powiem Wam, że dziwna sprawa, ponieważ w przepisie było to 45 gramów czekolady. Ja zrobiłam z 90 i wyszła taka dość mała w sumie warstwa, ale jest git, jest idealnie na ten główny torcik.
To wygląda jak te kukurydziane te z czekoladą.
Wafle ryżowe w wersji Big Big.
No. Ja.
Muszę sobie przypadki <laughs> odmienić.
Próbuj powiedzieć przypadki.
Mama dała Celinie bańkę na mleku i woła.
Mianownik.
Dopełniacz, celownik, biernik, narzędnik, wołacz,
I jeszcze jeden przed nim.
miejscownik. Ja w ogóle jak byłam w podstawówce, pozdrawiam Karolinę, jeżeli to ogląda, to wymyśliłyśmy takie wierszyki na jak ułamki dodaje się, dzieli się, mnoży się i tak dalej.
I potem...
I później pani nas poprosiła, żebyśmy pokazały to innym i zapisały i ona to później mówiła innym rocznikom, so czułam się bardzo dumna i to było mniej więcej jak...
Dobra, anyway.
Nie!
<laughs> Julia, zajmuję ci całą pamięć.
Nie! Czekaj. Poczekaj, poczekaj. Jak ułamki?
No, Julia.
Drugi ułamek odwraca się. Mianownik przez mianownik je, licznik przez licznik je, to proste. Widzicie, kreatywność to moje czwarte imię, bo trzy już mam. Teraz robimy żelkę malinową. O, dobra, ej, to może być dobre. Tylko, czy tam na pewno są trzy łyżeczki? Czy trzy łyżki tej żelatyny? Okej, wygląda to fajnie. Jak to nam tak zastygnie i będzie takie dobre, to będę w siódmym niebie.
Mogę już przestać nagrywać.
Możemy oblizać łyżkę. Z ciekawości chciałam sprawdzić, czy może ktoś napisał, ile ta żelka ma stać na zimnie, żeby się zrobiła i żeby mogła już jej użyć. Mam nadzieję, że to nie będzie cała noc, bo czekam. Włożyłam na chwilę do zamrażalnika i mam nadzieję, że się szybciej zrobi. Tylko żeby nie przesadzić. I wiecie co, właśnie przeczytałam tak. Żelkę z malin do tortu robimy mniejszą od średnicy tortu. Żelka nie może wystawać poza blat biszkoptu, ponieważ krem do tynkowania nie przyklei się do żelki.
O proszę. Do lodówki na 4-6 godzin? Najlepiej na całą noc? Nie ma opcji, nie mam tyle czasu. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do czegoś, gdzie nie jestem do końca ucieszona, ponieważ tą masę... O! Tą masę się robi tak, że trzeba zagotować śmietankę, rozpuścić w niej czekoladę i dodać wiórki. I babeczka mówi, że najlepiej całą noc trzeba ją chłodzić, albo przynajmniej 4 godziny w zamrażarce. No nie mamy tyle czasu, więc mam nadzieję, że uda nam się to zrobić nieco szybciej. Muszę ją jakby podgrzać, ale nie zagotować, tak prawie zagotować. Zróbmy to. Trochę się boję, bo takiej masy jeszcze nigdy nie robiłam. Mam nadzieję, że ona wyjdzie. Już mi się rozpuszcza biała czekolada i powiem wam, że o mamo, tak dawno nie jadłam białej czekolady. Ej, ten krem naprawdę może być dobry. Ej, dobra, przysięgam, ta masa, przelałam ją do miski, dodałam już wiórki kokosowe. Ona smakuje 1 do 1 jak Raffaello. Naprawdę. Jestem ciekawa, jak będzie smakowała, jak się doda jeszcze mascarpone. I się ubije, ale jak na razie jest zajebista. Także bardzo fajnie. Oczywiście też tam mi się zważyło. Nie wiem, czy to czekolada, czy śmietanka, ale przelałam przez sitko i jest pięknie, elegancko, nie ma tam tych główien pływających są. Dobrze, teraz akcja szybkie wystudzenie. Czas start. Dobra, to jest całkiem zimne. Wydaje mi się, że już może być. Oczywiście mogło być bardziej zimne. Mam nadzieję, że coś się przez to nie zwali. Próbowałam to chłodzić jak najszybciej. Ja już jestem śpiąca. Także to jest ta śmietanka z czekoladą i z wiórkami. Teraz dodaję mascarpone i będę to miksować i mam nadzieję, że to wyjdzie. Dobra, moi drodzy, wyszło. Jestem naprawdę dumna, także super. Jeszcze mój taki lifehack. Ogólnie tą miskę włożyłam do miski z lodowatą wodą, dałam to do zamrażalnika i jeszcze obłożyłam to takimi wkładami do lodówki. I teraz tak samo jeszcze miksowałam na tym, przez co ta miska była zimna. Wszystko mi wyszło, także jestem zadowolona. Mogę składać tort i spać, także... A nie, jeszcze musimy sprawdzić, co z tą żelką. Ta żelka to jeden wielki problem. Mam nadzieję, że już się zrobiła, błagam. Chyba już będzie dobre. To już na pewno jest dobre. I ta masa również wyszła dobra. Tu mamy biszkopty, które również są dobre. Także mam nadzieję, że całość będzie dobra, ponieważ to będzie w sumie smakowało jak takie Raffaello z Ferrero Rocher i jeszcze kwaśna malina, także idealnie. A na sam dół damy tą. Ok, czyli lecimy od dołu. Ola.
Muszę wszystko zjeść.
Będę składała ogólnie tort w rancie. Moczę ten biszkopcik w tym czymś. <laughs> Ola, przestań! Nie możesz mnie rozśmieszyć.
Sorry.
I to wygląda jak taka pianka, taka remontowa.
No.
Nice. Piękna. Tylko ona jest jakby wielkości... O, nawet trochę większa. So, trzeba ją uwalić. Będę robiła to ogólnie na oko. Czemu nie?
O nie, jakiś robak.
Nie wiem, czy nadal nie będzie za zbyt dużo. Nie, dobra. Tutaj dajmy jeszcze taką cienką warstwę, żeby się biszkopt przyczepił. Okej. Nice, nice. Zakończę biszkopta, tego już zrobię w samym wodzie z cytryną.
Zajebiście równo morda.
Dobra.
Dobra. Mamy naszą żelkę, która jeszcze troszkę musi sobie tam stężeć.
A to i tak będzie w lodówce, nie?
No właśnie, więc idealnie. Dobra. Mamy ją. No mam wrażenie, że ten tort będzie dobry. To zobaczymy.
Też mam taką wrażenie.
I teraz posypię to jeszcze troszkę kokosem. Zium, zium, zium. Parmezano.
Teraz Bundy.
To jest parmigiano. Pięknie.
O Jezu, Julia, ale to będzie duże. W sensie jeden kawałek będzie...
No. Dobra, na dzisiaj to tyle, moi drodzy, także do zobaczenia jutro. Będziemy go tynkować. Teraz idzie cały operator w dół. Cały idzie w tym rancie do lodówy. Operator góra. On już też jest śpiący, trzeba mu dawać sygnały. On sobie dojdzie na spokojnie, później to otworzę i myślę, że będzie ładnie już stał i będzie już... <laughs> Ale nie, dobra, do jutra. I dzień dobry, witam Was w dniu numer 2 i dzisiaj już kończymy robić torta. Ja już tutaj jestem gotowa do rodzinnej celebracji urodzin, ale to zapewne będzie we vlogu, tak mi się wydaje. No i co? Zaczynamy go tynkować. Okej, myślę, że jest całkiem nieźle, jest naprawdę równy, także mamy sukces. Będę to musiała jakoś... No dobra, spróbujmy, jak to smakuje. Nice. Ale kokosowy. Dobra, także ja już tutaj dodałam 300 gramów masła, które jest naprawdę mega mięciutkie, ono cały czas stało w kuchni, jest mega miękkie i takie właśnie ma być. I teraz ono się ma ponoć robić na najwyższych obrotach przez jakieś 10-15 minut, aż będzie takie aż białe. Oj, widzicie, jak ładnie się ubiło, jest po prostu białe. I teraz dam na średnie obroty i będę wyciskała te mleczka. No dobra, tą masę mam. Zastanawiam się, kurde, tylko czy jej nie będzie za mało. Nie wiem, szczerze mówiąc. Biorę to moje urządzonko, które kupiłam i będę nakładała teraz taką cienką warstwę wszędzie. I na górę, i na dół. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Już tort otynkowany taką pierwszą, wstępną warstwą na chwilę do zamrażarki, żeby to się utwardziło. Będę nakładała drugi raz i później właśnie będę to zdobiła. I tu mam kilka końcówek, jeszcze znalazłam jakieś stare i właśnie będę to robiła za pomocą tych worków. Mam nadzieję, że to wyjdzie fajnie, aczkolwiek no... Muszę pójść na jakiś kurs w sumie z tynkowania tortu, to by mi się przydało. Dobra, moi drodzy, tak wygląda na razie tort bez tych takich kolorowych. Nie jest źle. Nie, no tam jakieś kotlety z cukinii <laughs> nie podsmażałam.
To są placki cukinii.
Faktycznie jakąś kiepską pogodę tu macie.
A to u was naprawdę jest lepiej?
No, u siebie co jest?
Co wydaj prawdziwą miętę liście.
Z 2 metrów, to wiesz.
Nie.
Sztuczne zrobiła?
Tak.
Jeżeli on nadal gotowy, to nie, może już się zdążył zepsuć, słuchaj.
Witam w domu.
Nie, no wygląda ładnie.
Dobra, robimy liście.
Julia!
Logo Barbie!
Co?
Ola!
A może Julia?
Julia, logo Barbie. Julia.
No Julia napisz ładnie, przecież to twoje, samo dla siebie.
Julia! Bo Barbie.
Julia jako logo Barbie.
No.
Samo zachwyt Julia.
Ola!
Co? Albo J takie po prostu.
Chodź tutaj.
O, no może ja.
W kółku takie Dobra, to zwykłe.
Nie w kółku, co ty masz w kółku?
Chodzi, żeby to było takie, wiesz, takie bajeczne.
Spróbuj, za chwilę będzie jakiś tam makaron dobry chyba na ten
Się poczekaj, mogłabym...
Taka oznaka, no dobra.
idealny.
No to J po prostu. J może być. Nice.